Wcześniej chodziło mi zdecydowanie o mój własny rozwój i po prostu dzieliłam się tym, co robię, pokazując, że jeżeli zrobisz to, to i to, uda ci się osiągnąć konkretny czas, na przykład podczas maratonu, półmaratonu, w ten sposób się przyspieszysz, w ten sposób będziesz mocniejszy. Zrozumiałam, że najważniejsze jest jednak to, żeby przebywać z ludźmi. Myślę, że dawanie sobie słowa nawzajem jest bardzo ważne, bo dzięki temu mamy zaufanie do drugiej osoby, wiemy, czego się po niej spodziewać. Wiemy też, w jaki sposób my powinniśmy funkcjonować. Czasami jest nam łatwiej, jeżeli komuś obiecamy, że coś zrobimy, niż jeżeli po prostu obiecamy sami sobie. Natomiast w sporcie paradoksalnie wydaje mi się, że dużo bardziej ważne jest to, żebyśmy sami sobie jednak dawali słowo, że na przykład uda nam się zrealizować taki czy inny cel. Ważne jest to, żebyśmy nie ścigali się z kimś, tylko sami ze sobą, przełamywali jakieś swoje bariery, starali się zrobić coś dla siebie po to, żeby sobie samemu coś udowodnić. Myślę, że dzisiaj często rzucamy słowa na wiatr i mówimy coś, czego tak naprawdę nie zamierzamy do końca dotrzymać. Dlatego ja staram się nie obiecywać czegoś, czego nie jestem pewna. Daję słowo, że codziennie będę Was motywować do zdrowego i aktywnego życia.